Czy telefon za siedemset złotych może być dobry? Odpowiedź brzmi tak. Oczywiście trzeba dobrze zdefiniować swoje wymagania, żeby się nie rozczarować. Nie należy oczekiwać, że smartfon za siedem stówek będzie równie szybki i wydajny oraz będzie robił równie dobre zdjęcia jak telefon za dwa tysiące złotych. Mimo wszystko w tej kategorii znajdziemy coraz więcej dobrze działających i godnych polecenia smartfonów, które spełniają oczekiwania wielu osób. Wśród nich są modele z wyświetlaczem Full H D, dobrą baterią, czytnikiem linii papilarnych i dobrym aparatem. Samsung ma wyrobioną markę w Polsce. Mimo że na tle wielu konkurentów ma on mniej pamięci trzy na trzydzieści dwa gigabajty zamiast cztery na sześćdziesiąt cztery, to i tak cieszy się powodzeniem. Jest dość nowoczesny i ładny, a do tego ma łączność N F C do zbliżeniowych płatności w sklepach, czego nie można powiedzieć o typowych rywalach. Na pokładzie jest też hybrydowy Dual SIM, czytnik linii papilarnych oraz miejsce dla karty pamięci microSD. To dobry smartfon, choć mógłby mieć trochę większą baterię. Jest to jeden z najnowszych smartfonów w cenie poniżej siedmiuset złotych. Jego największe zalety to dużo pamięci RAM i masowej, dobra bateria oraz bardzo dobre aparaty tylne. W tej klasie sprzętu można wręcz powiedzieć, że możliwości fotograficzne tego Huawei'a przerastają większość konkurentów. Telefon może też nagrywać filmy w Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Ma też nowoczesny Bluetooth pięć zero i czytnik kart pamięci microSD. Wyświetlacz jest typowy, duży, ma około sześć i cztery cala. Cechuje się dobrą jakością i jasnością obrazu. Największa wada – brak aplikacji Google, które częściowo zastąpione są przez własny ekosystem H M S. Moto G siedem Power to kolejny tani smartfon z akumulatorem o dużej pojemności, wystarczającym na dwa trzy dni. Do tego dokłada niezły procesor, duży wyświetlacz H D plus, dobre aparaty, nagrywanie filmów cztery K i najważniejszą rzecz – szybko działający system Android z możliwą przyszłą aktualizacją do wersji dziesięć. Nie zabrakło również dobrego czytnika linii papilarnych, slotu dla karty pamięci microSD i klasycznego wyjścia słuchawkowego. Dobrze zoptymalizowany system plus sporo pamięci RAM zapewniają realnie wysoki komfort używania tego smartfona. Wśród smartfonów do siedmiuset złotych Xiaomi i należąca do niego marka Redmi mają bardzo atrakcyjną cenę. Dlaczego warto wybrać Redmi osiem? Przede wszystkim dlatego, że ma bardzo duży akumulator pięć tysięcy miliamperogodzin, który wystarcza często na ponad dwa, a nawet trzy dni typowego działania. Smartfon wygląda atrakcyjnie w wersji czerwonej i niebieskiej, działa sprawnie, ma aktualizację do Androida dziesięć, Dual SIM, wyjście słuchawkowe trzy i pół milimetra oraz szybki czytnik linii papilarnych.
To nowa propozycja w tej klasie cenowej i jednocześnie jeden z najlepszych, tanich smartfonów. Jego największą zaletą jest bardzo duża bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, która wystarcza na dwa dni typowego działania. Smartfon ma duży ekran idealny do filmów, wyposażono go też w N F C, do zbliżeniowych płatności w sklepach oraz dual SIM, dość dobre aparaty, czytnik linii papilarnych, rozpoznawanie twarzy i ładną obudowę. Słowem, za siedemset złotych to bardzo dobry telefon. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach własnych propozycji najlepszych telefonów do siedmiuset złotych.